Zobaczcie tylko te wszystkie piękne pyszności. Chodźcie z nami przygotować. Najpierw szybkie zakupy, kupowałyśmy tylko to, co najpotrzebniejsze. No a i tak jak widać wyszło tego zdecydowanie za dużo. Tutaj widzicie proces przygotowywania wszystkich jakichś ciast, kremów, monoporcji, kremów brûlée, no po prostu wszystkiego. Ja raczej byłam pomocnikiem, większość tutaj moja mama robiła. No i tutaj już tak naprawdę końcowy efekt, czyli jakieś ozdabianie, ostatnie jakieś dodatki, dekorowanie i to ciasto jest chyba moim ulubionym. Mam wrażenie też, że ono zeszło najszybciej z wszystkich tych ciast. Przypalanie kremu brûlée było zdecydowanie najlepszą zabawą i każdy chciał to zrobić. No ale już zobaczcie, jak te ciasta wyglądały pięknie na stole. Praktycznie wszystko zeszło od razu. Również przygotowałyśmy owocki dla kogoś, jakby chciał. No ale naprawdę uwierzcie, że wszystko wyglądało tak samo, jak smakowało. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do następnego i buziaki!